Witajcie w naszej, no, dzisiejszej analizie. Zagłębiamy się w świat wirtualnych modelek A I, a opierać się będziemy na przewodniku Sławomira Wiśniewskiego na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Mówimy tu, wiesz, o rynku, który no, podobno ma dobić do stu dwudziestu pięciu miliardów dolarów do dwa tysiące trzydziestego roku. Niesamowite. Zobaczymy, co jest kluczowe, żeby takie postacie dzisiaj tworzyć.
Zgadza się i przewodnik no, bardzo jasno pokazuje, że to jest coś więcej niż, niż tylko generowanie obrazków.
Coś więcej.
Tak.
Prawdziwy sukces, jakby to powiedzieć, zaczyna się od solidnych fundamentów, od zaplanowania przekonującej tożsamości.
Okej, dobra, czyli fundamenty.
Zanim w ogóle y, dotkniemy tych generatorów A I, to co? Definiujemy D N A postaci?
Dokładnie. I to nie tylko powierzchniowo. Mówimy o szczegółowym profilu osobowości.
Na przykład
No, przewodnik sugeruje na przykład modele Hexaco czy M B T I, żeby określić cechy, wartości, jakieś pasje, nawet historię życia.
historię życia, nawet z traumami, jak w tym przykładzie Marty.
Tak, tak. Właśnie te detale budują wiarygodność, jak ta jej, powiedzmy, porażka na studiach, która ją teraz napędza. To sprawia, że postać jest, no, bardziej ludzka.
Rozumiem. I dopiero potem estetyka, moodboardy, kolory.
Dopiero potem. Bez tego fundamentu, wiesz, nawet najlepsza technologia tworzy tylko, no, pustą skorupę. Chodzi o postać, z którą ludzie mogą nawiązać jakąś relację.
Jasne. No dobrze, ale tu robi się yy, naprawdę ciekawie. Spójność. To chyba największe wyzwanie, prawda? Żeby modelka wyglądała tak samo na różnych zdjęciach. Jak sobie z tym radzić w dwa tysiące dwudziestym piątym?
To prawda, to jest nadal kluczowe wyzwanie. Przewodnik wymienia kilka technik. Oczywiście są te znane jak Dreamboots, ale one, no, wymagają zasobów.
No właśnie.
Ale na popularności zyskuje teraz LoRa, Low Rank Adaptation.
A czym to się różni?
Jest znacznie lżejsza, bardziej dostępna. Można ją trenować nawet na, powiedzmy, mocniejszym laptopie. To naprawdę demokratyzuje proces.
Super. Czyli nie trzeba już farm serwerów.
No, niekoniecznie na taką skalę. Co więcej, pojawiają się też inne rzeczy, jak I P Adapter czy FaceLock. One pozwalają zachować spójność twarzy bez tego całego czasochłonnego treningu modelu od zera.
Czyli szybsze metody.
Tak, ale absolutną nowością, którą przewodnik podkreśla na dwa tysiące dwudziesty piąty, jest weryfikacja tożsamości oparta na blockchainie, na przykład na Ethereum.
Blockchain. W modelkach A I. Jak to, jak to działa?
Chodzi o stworzenie takiego, no, niezaprzeczalnego dowodu, że ta konkretna postać jest unikalna i kto jest jej twórcą. To ma chronić przed kopiowaniem, przed klonowaniem.
A, czyli takie cyfrowe prawa autorskie, tylko że na blockchainie.
W pewnym sensie tak, zabezpiecza to cyfrowe D N A postaci.
Fascynujące.
Ale dobra, mamy spójny wygląd, mamy tożsamość. Ale jak sprawić, by ona była bardziej żywa? Przewodnik mówi coś o głosie, ruchu.
Oczywiście. Wygląd to nie wszystko. Mówimy o generowaniu głosu, na przykład za pomocą Eleven Labs. I to już z kontrolą emocji, wiesz, w czasie rzeczywistym.
Wow.
Do tego dochodzi integracja z generatywnym wideo, Sora, Kling A I, żeby tworzyć krótkie filmiki z jej udziałem.
Okej. A te bardziej subtelne rzeczy, żeby nie była taka, no, sztuczna.
I tu wchodzimy na poziom, który przewodnik nazywa zaawansowaną personalizacją. Biomimetyka behawioralna.
Biomimetyka. Brzmi skomplikowanie.
Chodzi o imitowanie takich naturalnych, ludzkich zachowań. Na przykład realistyczna mimika oparta na systemie FACS, to jest taki standard kodowania ruchów mięśni twarzy, albo analiza ruchu oczu.
Czyli żeby jej spojrzenie było naturalne.
Dokładnie. Albo nawet adaptacja demograficzna, czyli subtelne dostosowanie, no nie wiem, stylu mówienia, może nawet wyglądu do konkretnego odbiorcy.
Niesamowite. Ale to wszystko, tworzenie tak realistycznych postaci, rodzi chyba poważne pytania etyczne.
I prawne.
Zdecydowanie. I przewodnik bardzo mocno to podkreśla. Konieczność transparentności. Nowe regulacje, jak ten unijny A I Act, wymagają oznaczania treści A I specjalnym symbolem albo watermarkami C dwa P A.
Czyli musimy wiedzieć, że rozmawiamy z A I albo że obrazek jest wygenerowany?
Tak. Transparentność jest kluczowa. Pojawia się też coś takiego jak certyfikacja etycznej A I. No i oczywiście prawa autorskie, licencje. Zwłaszcza przy narzędziach jak Midjourney czy Stable Diffusion. Trzeba uważać na warunki.
Rozumiem. A jak na tym zarabiać? Bo to też pewnie ludzi interesuje. Jakie modele biznesowe przewodnik wskazuje jako, no, obiecujące? Jasne. Współpraca z markami to nadal podstawa. Przewodnik podaje przykład Zofii, która ma potencjał na zarobki rzędu, powiedzmy, jedenaście i pół tysiąca złotych miesięcznie.
Całkiem nieźle.
Ale to ewoluuje. Coraz ważniejsze stają się na przykład kolekcje cyfrowej mody jako N F T, albo występy w Metaverse, czy nawet merch generowany przez A I w modelu Print on Demand.
Czyli nie tylko bycie twarzą marki, ale tworzenie własnych produktów i obecność w cyfrowych światach.
Dokładnie tak.
A jak spojrzymy jeszcze dalej, co nas czeka? Jakie trendy widzi autor przewodnika?
No, przyszłość to chyba jeszcze większa interaktywność. Influencerzy A I, którzy mogą, wiesz, prowadzić rozmowy w czasie rzeczywistym.
Rozmowy, jak z człowiekiem.
No, do tego to zmierza. Jeszcze głębsza hyperpersonalizacja, obecność V R w Metaverse i te fascynujące współprace między ludźmi a ich cyfrowymi odpowiednikami A I Human Collaborations.
Brzmi jak science fiction, ale to już chyba tuż za rogiem.
Wygląda na to, że tak.
Dobra, podsumowując, Stworzenie takiej modelki A I w dwa tysiące dwudziestym piątym to, no to nie jest pstryknięcie palcami, to złożona gra.
Zdecydowanie. Wymaga połączenia technologii, ale też głębokiej kreatywności w budowaniu postaci.
I strategii, i świadomości tych wszystkich kwestii etycznych, prawnych.
Liczy się synergia tych wszystkich elementów.
Dokładnie. I może zostawmy słuchaczy z takim pytaniem, które nasuwa się po lekturze tego przewodnika.
Tak?
W świecie, gdzie A I potrafi nie tylko tworzyć obrazy, ale projektować produkty dla tych postaci, dawać im głos, adaptować osobowość, to gdzie właściwie leży granica? Między tym, co jest naszą ludzką kreacją, a tym, co jest już autonomicznym dziełem sztucznej inteligencji.
Hmm, dobre pytanie. Coś do przemyślenia.